Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć. Hej, cześć, tutaj MrNineCATS z tej strony. Jesteśmy w grze pod tytułem Deadlight. W tym miejscu utknąłem w poprzednim odcinku, próbując jakoś uruchomić tutaj tą bramę. A spróbujemy teraz jeszcze raz, tylko zaczniemy od tego tutaj przycisku, bo myślę, że może kolejność była ważna. Dobra, mamuśkę z cycami na wierzchu to od razu może rozłupię na dwoje. Dobra, nie będzie nam już tutaj bruździła. I teraz tutaj. Okej. Tak, to chyba, o już ta brama widzę, coś tam pracuje. Tutaj chyba chodziło o to, żeby po prostu kolejność zachować wciskania tych przycisków. Kurde, nie wiem, czy tu się zdąży to jeszcze otworzyć. Ups, coś mi tutaj spadło w mieszkaniu. Dobra. Staranujemy coś tutaj. Temu odstrzelę łeb od razu. Biegnę dalej. O, run, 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 Forrest, run! Dobra. No, chłopie. Aha, trzeba się przedostać na drugą stronę, przeskoczyć tego. Biegniemy. Z rozpędu go wezmę. Op, o kurde, ugięło się pode mną. A co to jest? Woda, dobra. Nie jest dobrze. Myślę, że zaraz będę miał problem. Bo nie wiem, co tutaj mam zrobić. Tam? A czekajcie. A i no chociaż jednego mógłbym pokonać. O kurde, dwóch pokonałem. Nie mam naboi. Dobra. Muszę mieć chwilę spokoju, słuchajcie, żeby się odbić tutaj, no właśnie. Okej. No super, no super. Na pewno sobie tu poradzę. Cholera. Ciekawe, gdzie będzie checkpoint. Teraz się okaże wszystko. Brakło mi naboi. Ciężko tutaj widzę to, żeby sobie bez naboi poradzić z taką hordą. A pizda, od początku zaczynam. Dobra, już ta gra, widzę, będzie mnie denerwowała teraz tym checkpointem tutaj. To już drugi raz, kiedy tam trzeba sobie poradzić z takim dłuższym fragmentem. Wystawiają moją cierpliwość na próbę. Dobra. Ale teraz zapierniczam naprawdę. No co jest? Strzelałem do ciebie, pajacu. No i już widzę, że ledwo zipie. Nie! Wyjabim. Spokojnie, odetchnij i zajeb. Dobra. Cudem, bo cudem. No ale zawsze. Byle do przodu. No nie łap, nie łap, nie łap mnie. Okej, okej. Skok. Aha, schylić się, schylić, schylić, schylić. Ale jestem osaczony, Chryste, panie.
Dobra, robi... Aaaa! Uff. Ciężko, kurde. Ciężko, jakoś ta gra na początku taka była lekka, łatwa i przyjemna, a tutaj robi się gorąco. A tutaj mogą mi naskoczyć, mówiąc kolokwialnie, więc dobra, przeładowanko. No nie wiem, no nie wiem. Tak daleko mam skoczyć? Spróbujemy. Pewnie. O, aż walnął piorun z tyłu. Hop. Co to jest? Pierwsza pomoc? Przyda się. Bardzo się przydała. Okej, mam nadzieję, że jakiś checkpoint zaliczony już w ogóle. Czekajcie, tutaj chyba na tą linę skoczę. Pewnie. Dobra, człowiek małpa ucieka. Zoo. O, popatrzcie, co mamy w tle. Ten słynny taki budynek z Seattle. Który nie wiem czym jest, szczerze mówiąc, czy jakąś wieżą telewizyjną, czy czymś innym, ale w każdym razie czymś jest. Uciekłem. Uff, udało się.
Shit. The end of the line. Nobody knows when the end will come. Until it's too late.
Ups, wciągło mnie. Dobra, wchodzimy do akcji, ale wciągło mnie, ale ja... Co to jest? Fu, coś to wygląda jakby... A, wiosna 86. To jest... Znowu mam jakieś wrażenie, że nie wiem, że jesteśmy cofnięci w czasie wstecz. Tak, to są trochę wcześniejsze czasy. Ale widząc tutaj tą sytuację, to jest to chyba znowu już w czasie, kiedy pojawiły już te zombie są, shadows, czyli cienie są już na świecie.
Having this dream. I'm running through town.
Nie, to są jakieś jego marzenia po prostu.
I'm running away from something. Or if I'm running to something.
Przez takie wymarłe miasto. Zastygłe. Śmiesznie to wygląda. Tylko ja jeden w cieniu jestem. Góry ładne w tle. To już drugie takie jakieś takie déjà vu tego bohatera, czy coś w tym stylu. Przedtem to były takie wspomnienia bardziej z przeszłości, jak uczyłem się strzelać. Teraz to jest takie chyba już jego wizję po prostu. To już pełna apokalipsa. Co się tu będzie działo? Zaraz pobiegniemy szybciej.
Then I see it. My house. I have to get to the house. They're in there, waiting for me.
Muszę... Okej, muszę dostać się do domu, czekają na mnie. No dobra, okej. Sielanka tutaj na całego. Ups! Ale wyjebać zawsze można w płot. I spotkać się z rzeczywistością. To co, no przeskoczę ten płot. Dobra. Ależ ładna ta grafika tutaj jest, cholernie mi się to podoba. Zmienia się to światło, wszystko.
Otwieraj. A tutaj daremnie tą klamką walczył. Widzieliście, chwytał jakieś powietrze i... No cóż, nie wszystko jest idealne.
Now's not the time for a poor man to walk alone.
Status update mamy.
Have you got a screw loose? Let me see that.
O, teraz to nie jest czas, żeby biedny człowiek chodził sam.
Tights? Tights?
O, ja myślę, że on mi zaraz wyjebie prędzej.
It's not mine.
It's just as a precaution.
Albo mnie okradnie, a nie...
Precaution. You know what happens.
Don't come any closer.
It's fine, it's fine.
Aha. Wywija. Czym on to wywija? Z jakimś kurde nabitą pałką czymś.
Who the hell are you?
Let's go, this place isn't safe.
Kloszard.
Follow me.
Oj, oj, patrzcie, było widać twarz. Mam trochę rozjaśnioną tutaj. Było widać twarz Randala. Dobra, zobaczmy ten status update tutaj był. Szczurze tunele. Okej. Do góry nie doskoczę. Czyli tak, coś mnie wciągło generalnie, coś mnie wciągło za nogi w dół. I tutaj się po tym małych wizjach, tutaj się ocknąłem, budzony przez tego dziada. To muszę chyba przeskoczyć ewidentnie. Dobra. O kurde. No, tutaj te kolce na dole to sugerują taką przykrą śmierć trochę. Okej. Szczury zabrały moją broń. To zajebiście. Super. Dobra nasza. Pamiętaj, aby unikać cieni. Ups. Aż nie znajdę broni.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Nacieszyłem się. Tutaj coś jest, ale jak się tam dostać? Bardzo, bardzo ciekawe. Dołem nie. Co to jest? Bardzo bym tam chcą skrzynkę, która wygląda jak solarium, dostać się do niej, ale nie dostanę się niestety, więc... O kurde, fuck. Aż myślałem, że to jest jednorazowego użytku. Aż mi serce do gardła podeszło. Aha, to trzeba przeskoczyć. Chwytaj się poręczy.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
To jak proponujecie to przejść? Nie wiem, może to przebiegnę. No dupa, też nie przebiegnę. Ciekawe. Logistyczne problemy tutaj przede mną. Okej, idziemy. Dobra, zjazd na dupsku.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Nie da się jakoś tego pchnąć czy coś? A wiem, ja mogę tutaj przecież wezwać, znaczy wezwać, co ja pierdolę, mogę po prostu zwrócić uwagę tej kobiecinki, która już nie żyje, żeby umarła jeszcze raz i teraz mogę myknąć. Dobrze, okej. Szkoda, że dopiero za trzecim razem, ale...
A homemade trap.
Homemade trap, pułapka domowej roboty.
It has a similar mechanism to the poacher.
I have no manners.
Welcome. <clears throat> I'm Harold the Rat, and this is my labyrinth.
Harold.
Don't believe your eyes.
Tak, to jest jego labirynt. Super, stary.
Even if you don't know where I am, call me when you need me.
No to wygląda na jakąś... Wezwij mnie, kiedy nie będziesz potrzebował. No w zasadzie już cię, stary, potrzebuję. Czekajcie. I F, żeby dać sygnał szczurom. No i tak niewiele tu mogę zrobić. To jest jakaś winda, dobra, wzywamy. Dawaj, stary. Jaki usłuszny się nagle zrobił.
Follow my directions until the end.
Pewnie mnie opitolił z wszystkich drobnych wcześniej.
You have to earn the right to finish.
Follow my directions, który on będzie mnie prowadził.
Careful with They will kill you if you're not smart, Mr. Wayne.
Zabiją mnie jego pułapki, jeśli nie będę sprytny. To ja raczej jestem taki mało sprytny, więc... A przeskakuj, żeż. No patrzcie, będzie mi się tu pierdolił na tej balustradzie. Dobra, idziemy. Pewnie zaraz zginiemy, słuchajcie, bo... Aha, ja tutaj nie mam... O, no było miło. A, tu mam wskoczyć na to. Tylko że mam wrażenie, że jestem już troszkę za późno. O właśnie, dokładnie. Ja nie wiem, czy tu nie mam tylko jednej szansy, szczerze mówiąc. Na to zadanie. Muszę wejść na tą windę. Znaczy, kurwa, windę to dużo powiedziane na to coś. Przeskakuj. No nic, musicie się nastawić, żebym tutaj ginął, bo tak to jest wymyślone, żeby tutaj ginąć. Daremnie. Okej. Jesteśmy dalej. Teraz musimy się dostać na górę. Wiecie co? O właśnie tak. Czasami nie ufam, że on doskoczy. A on doskakuje i tak. Dobra, te koła mi nic nie robią. I co dalej? Tam dalej, okej. To właśnie brak zaufania do tego. To jest dziura? Czy mi się wydaje dziura? Brak zaufania co do tych możliwości skokowych. No i super. No i kurwa super. Giń. Mendo. Ślepa. Dobra, zobaczymy od początku pewnie, tak? No, wczytuj, wczytuj. Nie, fajnie, dobra. Okej, postanowili się tutaj nie pastwić. O, żeż ty. Dobrze, że ten checkpoint jest tutaj momentalnie. W poślizg wpadł. I tyle. Nie mogę właśnie opanować tego skoku po skoku, bo tutaj czasami skacze, czasami spada, jakoś tak jest to. Być może to jest kwestia właśnie grania na klawiaturze. Okej. Dobra. O, ba! No, to się urywa. Szybko, szybko, popitaj do góry. Na drugą stronę, do góry. O, on już tutaj, patrzcie, jaki spryciarz. Miał jakieś, musi mieć jakieś swoje patenty.
Knows everything. The rat smells Everything from down here. You'll unravel the mysteries of this land.
Okej, jestem u ciebie. A wała tam. A nie, tam coś jest z tej strony. No dobra, wiem, stary, mam cię zawołać. Nie wiem, czemu on się nazywa szczur, ale bardziej już król wszystkich szczurów powinien być. Wise to... Dobra, wchodzimy. No i co? O, tu jest jakaś... Czekajcie, to co ja to mogę ciągnąć? Nie mogę tego ciągnąć, nic nie mogę zrobić. A, szkoda, bo... Znaczy jak mi się... Na mój gust, na mój chłopski rozum, ja to bym musiał pociągnąć. Ale za cholerę nie mogę. O, mogę, dobra, okej. Spoko. I teraz tak. Tu na pewno dostanę się do góry na drabinę, ale zobaczymy, co jest tam dalej. Właśnie tutaj jest coś takiego. O. Aha, to jest tu, gdzie przedtem byłem i nie mogłem tego sprawdzić, co to jest. A, zaginiona po prostu kartka z kalendarza, której nie czytamy. Znaczy z kalendarza, Matko Boska, z pamiętnika. Nie czytamy tego, bo nie jesteśmy sentymentalni. Dobra, wspinaczka do góry. Okej. W prawo czy w lewo? Nic, rozejrzyjmy się w lewo, w lewo nie. No to w prawo.
There's no time for questions. There's no time for answers.
Nie ma czasu na pytania. Nie ma czasu na odpowiedzi.
What about you? Why aren't you coming with me?
A to na co jest? Czemu on nie pójdzie ze mną?
Rats always have their own paths.
Dobra, szczury mają zawsze swoje ścieżki, spoko. O kurde, znowu jakieś tutaj logiczna zagadka. Oni żyją czy nie żyją? Jasne, że żyją. No musicie starzy. Ajajaj, coś tu w tle mi migło. Dobra, słuchajcie, ja nie mogę ich zabić. To jest teraz problem, że nic im nie będę mógł zrobić, zapomniałem. Co się stanie? Oczywiście, dobra, było pewne, prawda? Pasowałoby posłużyć się tymi dwoma, ale
There's no time for questions.
nie mając
There's no time for answers.
What about you?
przy sobie żadnej broni, to jest trochę, kurde, ciężka sprawa.
Rats always have their own paths.
A może czekajcie, może je przeskoczę. Nie, nie są takie głupie. Jakoś muszę je... Odpierdol się. Zawołać? Nie wiem. Może wejdą. A tam wała wejdą, no. To nie jest metoda, już widzę. To nie jest niestety metoda na nie. O, już nie, to ja kurwa mać, pomyliło mi się, że to są oni. Tamtego drugiego, widzicie, tam jest taki koleś po drugiej stronie, może jego mi się uda zawezwać, a żeby zginął w słusznej sprawie.
There's no time for questions. There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Właśnie takie pytanie się nasuwa, po jaką cholerę tutaj te...
Rats always have their own paths.
A widzicie, tam coś jest na górze.
No już myślę, że mam tutaj, będąc na dole, myślę, że mam już przesrane. Nie wiem, czy się tego muszę chwycić, czy coś. Czekajcie. Ten pójdzie, ale to nie... O, udało mi się, udało mi się, matko, kurwa, udało się, ja tego nie wykorzystałem. Ja pierniczę. Przede wszystkim ten wisielec tam jest na pewno po coś i jest jakiś głęboki sens tego, po jaką cholerą on tam jest zamocowany.
There's no time for questions. There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Rats always have their own path.
O. Widzicie? Sprytne. Dobra, mamy ID jego. Uuu, cała filozofia, przejdę sobie tą górą. O, ale mi wielkie halo. Ale chyba była jakaś metoda, żeby to dołem przejść, wiecie? To była po prostu droga alternatywna. No i spoko, dobra. Bardzo nie utknąłem. Znowu pierwsza pomoc, ok, złazimy na dół. Bardziej mi się podobają te takie etapy rozgrywane na zewnątrz w mieście. No ale cóż. O kurwa! Zginę. Dobra, warto wiedzieć. No tak, to jest takie miejsce, że po prostu tutaj się trzeba przestraszyć, trzeba zginąć. I cieszyć się tym, że nas gra zaskoczyła. Dobra, okej, bierzemy pierwszą pomoc. O nie, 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 nie musimy. Wstawaj, wstawaj, jesteś full. Okej, zjeżdżamy na dół. Aj, kurwa mać. No i co? Jak myślicie tutaj, jak to rozegrać? Tutaj nie wygląda to zbyt łatwo. Myślmy, dobra, pomyślmy, bo chyba na chłopski rozum będzie ciężko. Czekajcie. Nie, to nie jest dobry sposób. Ja w zasadzie nie chcę spadać z tej góry, tylko chciałem ich z drabiny zawołać, ale mi się nie udało. Czekajcie, nie spadamy, wisimy. No nie bardzo. Górą tu się da przejść? Czekajcie. Tam jest coś narysowane pod tymi schodami. Co jest narysowane? No nie wiem, jak to ma mi coś pomóc, to nie bardzo. Wyjdą? Nie bardzo.
Kurczę. Masakra. Brak pomysłu kurewski. Dobra, ale nic, jeszcze próbujmy na razie. Jak utknę za bardzo, to skończę ten odcinek i będę myślał. Patrzył gdzieś. Kurde, znowu spadłem, mimo że nie chciałem. O! Patrzcie, jak bez sensu. To wystarczy przeskoczyć. No i bądź tu człowieku mądry. Wystarczyło skoczyć w tym miejscu. O kurczę, nie żyją? Dobra, nie żyją. To jest do przesunięcia coś. No tak, no. O kurde. Ależ tu jest, kurde, logicznych łamigłówek teraz. Nie mogłem sobie jakiegoś Red Bulla walnąć przed tym, nim zacząłem grać, albo coś, kurde, na rozum.
Quick, you're doing very well. Follow the directions. They'll take you to the end.
Jakie kurwa direction? Nie no, czekajcie spokojnie, bo to nie wygląda wszystko tak prosto.
The trap door is closed.
Te drzwi są zamknięte.
It has a precarious opening mechanism that I can't manipulate from here.
Dobra, jakiś to mechanizm. To się da ruszać? Czy nie? Nie, to jest... Myślałem, że to jest skrzynka, którą dam radę ruszać, ale chyba nie. No to nic, to muszę wezwać tego szczurzego. Dawaj, stary, otwieraj drzwiczki. Wrota. Je, potworzył to, dobra. Gdyby nie on. Dobra, śmieje się ze mnie. Niezły cwaniak, kurczę. Wymyślił sobie tu taki labirynt śmierci i teraz pewnie tylko patrzy, aż padnę. A, dobra, znowu jakieś tutaj... Znowu jakieś pamiętnikowe sprawy, czy tam coś w tym stylu. Patrzę, poemat. Tutaj dużo znajdujemy takich rzeczy, tak no trochę w sumie, jak ktoś lubi sobie poczytać i tam wciągać się w jakieś klimaty, to okej. O, jakoś mi ta animacja zaczęła przycinać tutaj. Co to jest? Wisielec coś tutaj ma, wezmę to. Co to jest? Slingshot proca. Wiecie, no, bo patrzcie, jak można, jak gry uczą i bawią jednocześnie. Teraz już wiem, że slingshot to jest proca, tak mi się wydaje, bo było narysowane. Nie miałem pojęcia.
My true guide left this world a long time ago.
Mój prawdziwy przewodnik zostawił... Nie chcę marnować. W co by tu szczelić, słuchajcie? Czekajcie, muszę pomyśleć, bo nie wiem, ile mam kamyczków w tej procy. Ale mogę wrócić na górę, o.
Virgil will be your guide, czyli ktoś, a tutaj jest faktycznie napisane, mam to strzelić, myślicie? Łupo. Dobra, wiem, że mogę użyć procy. Czekajcie, muszę strzelić, fajne. No jaki efekt naprawdę po prostu zadziwia. A, dobrze, wiem już. Wiem czy nie wiem. Tak. Sezamie, otwórz się. Dobre. Dobre, dobre. Stary spryciarz.
Did you save my life just to kill me? Is this some kind of test?
You're doing very well, my friend. You're almost...
No właśnie, to jest jakiś test, to wygląda jak jakiś test.
Come here.
Jaką mi to grę, kurczę, tutaj też przypomina teraz te całe tutaj te historie.
Tell me what Not everyone gets this far.
Strasznie zmienił się klimat teraz tej gry w tym etapie jakby.
Always difficult to stay on your feet and stay alive.
Na taki łamigłówkowy.
Even more so these days.
Wait! I need to find my friends. One of them was murdered on the way to the safe point.
No właśnie, on gdzie on mnie prowadzi? No dobra, śmiej się, śmiej się. Oj, zniknął gdzieś w ogóle. Znowu w ciemnościach, w mgle się rozpłynął. Okej, status update mam. Uff, the collector. No nic, idziemy dalej. Use your slingshot, użyj procy tu, coś tam, coś tam, small object, dislodge, dislodge. Co to ciekawe znaczy? Małe obiekty. No super, to mam przed sobą zajebiście mały obiekt.
The walls are full of paintings. They look like symbols to navigate through the labyrinth.
No tak, to są symbole, które mi pomagają tutaj, gdzie mam iść, jakby pokazują, tylko że no naprawdę tutaj jest... Aha, wiem, czekajcie. Nie, dobra, źle kombinowałem. Nie wiem, czy mam nieograniczoną liczbę. No. O, tu coś jest, czekajcie. Tu coś jest, co mi pomoże. Okej, trzeba być... Coś spadnie, czy nie spadnie? Tak, spadnie. Dobra. Aha, mogę to pchać. I co? Żebym zmiażdżył te kolce? Zobaczcie. Piękne. Opa. O kurwa. O kurde. No niestety chyba... O, udało się, dobra. <laughs> Już chciałem się pożegnać, ale wiecie co? Nie wiem, na dół chyba... Tu jest jakaś lina na dole, ale... No ale zobaczmy. No tak, i trzeba tak. Na górę się nie da wyjść, więc muszę się tutaj tak kombinować. Dobra, okej. <laughs> Strasznie się zmienił klimat, nawet nie jestem pewny, czy... O, czekajcie. Teraz, dobra, nie mówimy, teraz poskaczemy. No i super, no i dzięki. Tam trzeba też chyba skakać, prawda? W tym miejscu. Zła migówka się taka zrobiła. Troszkę mi się bardziej podobało wcześniej, tak jak to wyglądało. To tyle.
Dobra, puść się. Opa. Opa. No kurczę fikiel, tu nie będzie łatwo. Jak to przeskoczyć? Kurczę fikiel, kurwa mać. W zasadzie niewiele mogę zrobić poza skakaniem. Tylko nie wiem, czy za daleko nie skakałem. Spadaj. Okej. Teraz na drugim się załapałem, słuchajcie. Wszedłem na pierwszy zawsze. Myślę, że muszę jeszcze w dalszym miejscu się wybijać. I będzie może dobrze. No i nie, nie jest dobrze. Zaczynają mi cierpnąć palce tutaj grając na tej klawiaturze. Dobra, jeszcze próbujemy. Kurde, jedna klawiatura nie jest wygodna do takich gier. Co to było? Jak wystrzelił, jak z procy. Coś się pomyliło mi. Albo czegoś nie zauważam znowu, albo po prostu... Nie wiem, czy jeszcze nie zaasekuracyjnie się wybijam. No słuchajcie, jakby tutaj te checkpointy były gdzieś tam w pizdu dalej, to już bym tą grą jebnął. No jeszcze, kurwa, to co mam się wkręcić w te pieprzone kolce? Zaraz mi palec odpadnie, au. Puszczaj się. No, ja widziałem, że mi to nic nie zrobiło praktycznie. Dobra, wpierdolę się teraz w te kolce zupełnie. No ale nie można znowu, widzicie. To jest pewien problem tego, że nie można. Dobra, dwie próby i kończymy ten odcinek, a ja będę myślał i dumał, ale jeszcze dwie próby. No też, żeby nie doszło do takiej kurwicy po prostu niepotrzebnej. Jeszcze mam pomysł jeden, ale raczej daremny. Żeby wcisnąć kontrol, tylko to na klawiaturze jest kurczę do zrobienia bardzo nie... A widzicie. Ostatni raz, o fuck! Huh. Ostatnia próba się udała, dobra. Czy jednak z tym kontrolem trzeba było? Dobra, puszczam się. Okej, jest. Chyba myślę, że to jest chyba jakiś checkpoint.
Crazy man's plane.
Uff. Pieprzony staruch, ale mnie tutaj testuje.
Aż się boję każdy krok zrobić, bo zaraz, no super, następna jakaś budowla, do której walnie z procy muszę pierdzielnąć tam, a... Dobra, ale mam już... A gdzieś spadłem, słuchajcie, ale to wydaje mi się, że nic już nie zrobię, skoro tam nie zadzwoniłem do tego czegoś. No właśnie, dobra. Przeraża mnie, jak widzę teraz tą całą tutaj konstrukcję, co ja tutaj mam zrobić. Albo nie, słuchajcie, to jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek, który już trochę trwa, trochę się już pomęczyłem. Muszą mi palce odpocząć przede wszystkim, żeby iść dalej, a tutaj się zapowiada na skomplikowaną sprawę. To nic, to kończymy. To był trzeci odcinek z grą Deadlight. Zaczęły się problemy, zaczęły się schody, zaczęły się łamigłówki, to pojawił się ten szczurzy dziad. Ale jakoś to przebrniemy. Cześć, trzymajcie się do następnego odcinka, hej.